Siema, tu doggy, witam was w nowym odcinku z mojego serwera, czyli strength M C kropka p l. No i ogólnie dzisiaj razem z Karolcią nagrywamy event parkour, yy, więc generalnie no myślę, że za Karolcie powinniście zostawić łapkę w górę, bo pod poprzednim filmem z Karolcią było dużo łapek i pisaliście, że fajne są odcinki z Karolcią, więc pomyślałem, że no kurde, trzeba coś nagrać z Karolcią, nie?
Elo.
Więc generalnie znowu nagrywamy. Jeżeli chcecie nowe odcinki z Karolcią, no to generalnie zostawcie łapkę w górę, powiedzmy, że jeżeli wbijecie, yy, no nie wiem, tak trzysta trzydzieści trzy łapki w dwadzieścia cztery godziny, no to wtedy następny odcinek również wlatuje z Karolcią, więc generalnie no wiecie co robić. Również jeżeli chcecie zgarnąć tego teksturpaka, no bo też dużo na nim na live'ach grałem, to musicie zostawić łapkę w górę i też na takie trzysta łapek w dwadzieścia cztery godziny wam rozdam, więc naprawdę myślę, że gituwa. No i ogólnie jeżeli chcecie zgarnąć również jakąś rangę, no to wystarczy, że napiszecie w komentarzu kozak, napiszecie swój nick, zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i kurde, razem z Karolcią wylosujemy parę kozaków, tak myślę, że co sto lajków będziemy te rangi losować. No i tak naprawdę to tyle i no chyba lecimy do pierwszej osoby, nie? Dobra, a więc jesteśmy już przy pierwszej osobie, przy Malinie. Nie wiem, chcesz kogoś generalnie pozdrowić?
Nie.
<laughs> Nie masz żadnych kolegów?
Nie.
<laughs> A myślisz, że zgarniesz dużo case'ów?
Nie.
<laughs> To generalnie zasady wyglądają w taki sposób, że za każdą tą jakby półpłytkę, na którą staniesz, będziesz dostawał osiem strange case'ów, no chociaż ty niby jesteś bogaty mega na strange'u, no ale, no ale wiesz, no dla kontentu, dla kontentu, nie? Więc no dobra, lecisz, lecisz z tym, no. Niby powiedziałeś, że nic ci się nie uda, jeszcze sprawdzę, dobra, nagrywa mi się wszystko.
Ok, wygrałem.
<laughs> Nie no dobra, będziemy dawać trzy próby każdemu. Dawaj, kolejna próba, Malina. Tylko teraz się skup, czaisz? Full skupienie robisz i wygrywasz ten parkour. Czaisz to, w tym momencie. W tym momencie robisz ten parkour.
Pewnie tak.
Dobra, walisz go. Co ty jedna... Nie no Malina, co ty robisz? Tragedię grasz. Dobra, dawaj. I walisz tego parkura. Ja w ciebie wierzę, Malina, tutaj, tutaj musisz wolniej, nie? Tutaj wo... No dobra, dawaj, dawaj, dobra. osiem case'ów, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Trzymaj osiem case'ów. Dobra, <laughs> dawaj, lecisz dalej, Malina.
Ale jestem wylewem movementu.
Pomińmy to. No dobra, dawaj, walisz to. Widzisz, Karolcia nawet jest w szoku, jak widzi twojego skilla, że aż się przestała odzywać. Dobra, dawaj. Dawaj, wskakujesz tutaj. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jeszcze nie spadłeś, Malina. Jest jeszcze git. Jest jeszcze git, Malina.
Ale tu się da oszukać.
Ol... Ale co ty tak, ale ja pierdzielę, co ty tak shiftujesz tutaj? Dobra, dawaj. Walisz jeszcze kilka, jeszcze tylko kilka, nie? Zrobisz to, chłopie, wierzę w ciebie, nie? Dobra, i jak to zrobisz, to zostajesz gen... Nie, no Malina, co ty robisz?
Nie wierzę.
Nie no, Malina, weź się skup, bo zaraz, zaraz się zdenerwuję, rozumiesz? Dobra. No już końcówka, już sama... No nie, no Malina, ty, nie. Dobra. Nie, no Malina.
Dobra. Ja bym ci chciał powiedzieć, że tam coś jest. To jest niemożliwe.
No jak to jest niemożliwe? Które jest niby niemożliwe?
Tam wysoko.
Które?
No wysoko.
No ale co wysoko?
No tam do góry.
No jak, no patrz, ja to teraz mogę zrobić na twoich oczach, pa.
Pewnie możesz.
No pa, robię tak, robię tak, tylko ty to tak z shiftem musisz robić, czaisz, nie? Dobra, to tak.
To tak. To tak, no i jesteś, jessa. Dobra, dawaj. Nie, no dobra, Malina, osta- ostatnia szansa. Ostatnia szansa. Robisz to teraz, jak spadniesz raz, to dostajesz bana na dziesięć dni.
A, dobra.
<laughs> No, masz motywację. No dawaj, robisz to. Robisz to, Malina. Generalnie go, ja go banuję za jego totalnego unskilla. Dobra, dostajesz bana. Yy, dobra.
Co ty robisz? No ty shiftujesz.
Ban. Ban na dziesięć.
Bo ja tego nie potrafię.
Ban na dziesięć. Dobra, dostałeś ode mnie bana na dziesięć lat. Yy, Essa z tobą. I generalnie
<laughs> Essa to.
Ja stąd.
biorę kolejną osobę, elo. Dobra, to dawaj, zaczynamy, bo ja nagrywam odcinek w ogóle, nie? Chcesz kogoś pozdrowić? Masz kolegów?
No nie, laga miałem, laga.
Trzy... <laughs> Ale trzy...
To był lag, to był lag, to był lag.
Ale... <laughs> Ałaj! Trzy próby masz, dobra, jeszcze dwie próby.
Dobra.
Dobra, dawaj, walić teraz Shiba. Teraz.
On to na trzecim się wali.
Czekaj.
Robisz to. Robisz to, Shiba.
Dobra, cicho.
No.
Czekaj, sobie full screena włączę.
Dobra. Nie, nie zrzucaj. Nie, no nie.
Dobra, masz jeszcze jedną próbę.
<laughs> Dobra, robisz to, Shiba. Ostatnia próba. <laughs>
<laughs>
Dawaj, robisz to. Patrz, już za, ten, za tą półpłytkę dostaniesz cztery case'y, chłopie. Dawaj! Dobrze, dobra, rzuć mu cztery case'y, Karolcia.
Dobrze, dawaj, dawaj. Dobra, zaraz mu dam te case, najpierw niech zrobi.
Dobra, dobra, dawaj, walisz to. Walisz, to jest easy, to tylko ludzie poniżej dwudziestu I Q nie umieją tego robić. Walisz to, Shiba. No.
Lisowi na przykład takiego czegoś by nie zrobił, ale dobra.
Nie, no Shiba intuje. No dobra, no ale Disowicz to... No wiadomo. <laughs>
Dobra, on tego nie umie zrobić.
Nie no Shiba, no co ty odwalasz?
Masz te sobie stąd.
Nie no, robisz to, Shiba, patrz. W tym momencie, patrz.
Nie, on tego nie robi.
Jak, jak tego nie zrobisz, to ci banuję całą twoją gildię. Nie no, ale w ogóle już jesteś najdalej ze wszystkich, nie? Już jesteś najdalej ze wszystkich, Shiba, więc powinieneś się z siebie cieszyć. Nie, nie zrzucaj go, Karol. Nie, nie rób mu tego. Nie, nie rób mu tego. Nie.
Dobra, on tutaj nie dostanie, jak coś.
<laughs> Nie no.
Czekaj, muszę się przygotować do tego skoku.
Dobra, dawaj, robisz skok wiary. Kurde! <laughs> Nie!
<laughs>
Nie no, dobra, chodź, Shiba. Nie no, dobra, ale chciałem go tak sprankować, że ten. A ty masz, ile ty masz H P, Shiba?
E, połowę.
Dobra, to czekaj, to ja cię skilluję trochę. Dobra, i walisz tego slime blocka.
Dobra, tam nie, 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 nie.
Dobra, masz osiem. Nie, dobra, no lecisz tu, masz osiem case'ów już.
A, bo, a to był slime block, dobra, nie widziałem slime blocka.
Ałaj, moje uszy. Dobra, uznajmy, że tutaj masz last próbę, bo wtedy ci tak u- uwaliliśmy trochę. No dobra, dawaj, robisz to.
O Boże, nie.
Dobra.
Dobra, chcesz kogoś pozdrowić?
Nie chcę.
Weź mu rzuć te osiem.
Nie, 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 przepraszam.
Masz case'y, masz case'y.
Po, pozdra pozdrawiam Disowicza. O.
Dobra, zrzuć mu osiem. Dobra, siema Shiba. Okej, a więc jesteśmy już przy następnej osobie, Nixy i ty. I generalnie, czy chcesz kogoś pozdrowić?
Nie chcę nikogo pozdrowić.
I dobrze, ludzie to śmiecie. Dobra, zaczynaj, <laughs> zaczynaj parkour za, za każdą półpłytkę. Będziesz dostawał osiem case'ów. Ogólnie masz trzy próby, więc generalnie, nie wiem, pod koniec ci damy te case'y. O kurde, ty jesteś...
Ale ty w ogóle zepsułeś parking, bo...
O fuck.
E, parking, Boże, parkour.
No wiem, bo Disowicz tu przyszedł, Disowiczowska szmata mi to popsuła. No masz jeszcze dwie próby, mordo, dawaj. Tylko się tak nie rozpędzaj, na spokojnie, nie? Na Spokojnie, jak na wojnie. Dobra, dawaj Nixe i ty. No dawaj. No osta ostatnią. Dobra, Essa, masz już szesnaście strange case'ów, mordo. Ej, nie czekaj! E, dobra, dawaj, mordo, e, robisz ze slime blokiem. Dobra, Essa, masz już dwadzieścia cztery case'y, mordo. Chłopie, zrobiłeś najwięcej ze wszystkich, nie? Dobra, kurde, zrąbałeś.
No tam jest jakiś gość w ogóle.
Dobra, ale...
O, Shiba sobie ten patrz, on sobie...
Shiba stoi. Dobra, dawaj mordo, ja cię tutaj tepnę, masz last szansę, nie? Ja cię tutaj... Kurde, nie Shibę, nie Shibę.
Co?
Dobra, masz last szansę, mordo, robisz tą sto osiemdziesiąt, chłopie. W tym momencie i będziesz miał pół staka case'ów razem. Kurde, nie udało się. Dobra, trochę lipa, ja teraz pokażę dla moich widzów, żeby się pochwalić, że jestem koksem.
Nie, bo ja w Minecrafta pół roku nie grałem.
No jest. Dobra, ale dwadzieścia cztery case'y zgarnąłeś, więc generalnie nie wiem, ty chcesz mu dać Karolcia? Dobra, więc generalnie gituwa, no i co, ja robię cięcie i widzimy się już przy ostatniej osobie.
Dobra, dam więcej, elo.
Dobra, więc jesteśmy już przy ostatniej osobie, czyli przy panu Kustku. Niestety e, Kustkowi stara zabrała mikrofon za słabe oceny z matmy, więc no niestety e, <laughs> X D, więc no niestety, więc no niestety, no nie będzie mógł nic mówić, aczkolwiek Kustek, no nagrywam odcinek, masz trzy próby za y, każdą jakby półpłytkę, dostajesz osiem strange case'ów, więc po prostu dawaj, walisz ten parkour i obrabowujesz.
Mam nadzieję, że to się zmieni. Nie, ej, sorry, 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 to się nie liczy.
Dokładnie, od teraz, <laughs> od teraz się liczy, więc obrabowujesz Bindor, masz już osiem case'ów, mordo, masz już osiem case'ów w tym momencie.
Ej, on w ogóle jest w swojej gildii chyba, nie?
No, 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 on jest w dogi, to są największe koksy, nie no, co ty gadasz, to jest taka dobra gildia, że ja nie wiem, oni, oni są tak dobrzy, że oni są najszybsi w klasie wszyscy, co do tej, no.
To nubska gildia jakaś. Nubs, nuby. J dog, eee, nie to. Co ty gadasz? I dobrze z matmy?
No, o kurde, ale spierdzieliłeś, dobra. Ale masz już szesnaście case'ów, dobra, spróbuj jeszcze raz, mordo. Może ci się uda. Jak dołączasz do gildii Dogi, to jest pięć złotych, a jak dołączasz, to tak, po pierwsze, y, oceny plus dwa stopnie wyżej. Kolejna sprawa, mięśnie plus piętnaście centymetrów do mięśni.
Co? Nie, Shiba, co on tu robi?
Dobra, masz ostatnią próbę, Kustek. Dobra, dawaj, walisz to. Ostatnia próba, ale już i tak masz szesnaście case'ów, więc i tak jest w sumie zarąbiście. Dobra, to się nie liczy, tutaj na tych... Y <laughs> Dobra. A ja dziękuję generalnie, że oglądaliście odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie.
Elo.
Yy, elo.